Hejo, ja dzisiaj sobie robię glut, takie slajmiki sobie robię. E, no. No i właśnie teraz robimy niebieskiego slajmika, potem jeszcze różowego i potem jeszcze niebieski jasny, który jest jeszcze w pudełku. E, o, ale fajny to taki, taki em, trochę granatowy, a trochę taki niebieski. No fajny, dobra. Wkładamy go do pudełeczka. Slajma. No, okej. I robimy następne. Ehm, ja coś ci się chyba przykleiło do twarzy. Jakiś glut tęczowy czy coś. To nie żaden glut tęczowy, Marcel, tylko mój slajmik tęczowy, ładny, bardzo ładny. Eee, tak, tak. Idę chyba na dół. Aha. A czekaj, ej, chcesz mi wypożyczyć takiego slajmika niebieskiego? Nie, kup sobie jak chcesz. Ach, no nie. W ogóle pan Puf jest, pan Puf Puf dzisiaj jest taki strasznie jakiś zdenerwowany, dlatego musi być na ogródku. Prawda, panie Puf Puf? No właśnie. No, trudno. <laughs> No dobrze, muszę nalać tu psom wodę. O, dobra, jest nalane. Halo? Cześć, Aniu. O, cześć, siostro. Ciocia Wera dzwoni. Ciocia Wera. Cześć, dzieciaki. No, cześć, siostrzyczko. No, cześć, Weronika, tak. No, to, to, no to co tam chciałaś, Wera? No, chciałam tylko powiedzieć, że um, wysłałam twoim dzieciom, wam wysłałam paczki dla twoich dzieci, dla Majusi, Marcela, no i Mijusi. <laughs> Ile ta twoja Mia ma lat? Siedem. O, no to już bardzo dużo, bardzo dużo jest. No okej. To jej wysłałam tam jakieś niespodzianki. <laughs> Po, niedługo powinny dojść. No, to świetnie, świetnie. Co nie? <laughs> No dobrze, to ja tylko chciałam to powiedzieć. E, a właśnie, kiedy do mnie wpadniecie? Właśnie, mamo, kiedy po- pojedziemy do cioci Wery? No właśnie. No nie wiem, wiesz co. No przecież mam duży dom. Ech, tak wiem. No, przyjedźcie do mnie niedługo. Dobrze, ja kończę. Na razie. Pa. Ach, tak, moja siostrzyczka. No, dobrze. To ja chyba sobie troszkę poleżę. Ach.
No dobrze. Poleży sobie troszkę. Jakby coś, Weronika to moja młodsza siostra. Jest bardzo taka nastolatkowa, tak można powiedzieć. Właściwie to no ona jest dużo młodsza ode mnie. A ile ciocia ma lat? Chyba dwadzieścia pięć. To tak mało? Ojoj, to naprawdę jest taka, taka nastolatkowa. No przecież ją już kiedyś widziałaś. No tak, no w sumie tak, ale była mała, więc nie pamiętam tak bardzo. No dobrze, dobrze. E, dobrze, idę zobaczyć, czy doszły te paczki w ogóle. I co ona tam przesłała. <laughs> No okej. O, matko, doszły. Tu, Boże, ile tych paczek jest. Dzieci, paczki. Ulala. Okej. Ta jest dla Mii. Ojej! Ta też? Ta dla Mai, ta dla... Ta dla Mai, a ta dla Marcela. Ech, muszę odpakować, zobaczyć, co tu jest. No cukierek, kocham ciocię. Uwielbiam te cukierki. Skąd ciocia ma te wszystkie cukierki? No, myślę, że ma automat do cukierków. I co to? Ech. <gasps> Ciuchy, ale mega. Nowe, wspaniałe ciuchy. Ta ciocia w, w jakimś tam sklepie fajne ciuchy kupuje. Ten, teraz jest nowa seria, podobno widziałam. Okej, no to ja sobie otworzę moją paczkę. Albo w sumie ja pójdę na górę do siebie. Ej, chwila mija, ja też idę tam, bo ja muszę schować mój ciuszek. No, a dla Mai to po prostu zawieziemy to, znaczy, no może zadzwonię do Mai w sumie, że no ma paczki. Hmm. Dobra, do Mai już zadzwoniłam. No to okej, czekamy sobie na nią, bo zaraz powinna przyjechać. Okej, wchodzimy. O, było otwarte. Skąd wiedziałaś? No nie wiem, otworzyłam drzwi. Dzięki, pa. Hmm, takie szybkie jakieś, ale dobra. Co mi to? Ja sobie coś tu pooglądam. Okej, najpierw sobie otworzę tam. Oj, oj, jakie ładne rzeczy, to wyrzucimy. Ale fajna spineczka, muszę ją założyć. Ale ładna, mega, taka piękna, super jest. Ale no w sumie tych okularów potrójnych już nie potrzebuję, więc je sobie już po prostu nowe rzucimy. Ale mega ta spineczka jest, ale super. Ale no, lubię moją opaskę. Um, to wyrzucimy i w ogóle. Bo wiem, mi się szybko nudzą zabawki. O, dobra, jakiś ciusek tu. O, super, ale fajne. Wow.
No, piękne to jest. No dobrze, no to czekaj. Ty, no, ja sobie tu, tu schowam. Oj, to chyba, chyba dla Mai. Chyba tu się coś pomyliło. To też. I coś jeszcze. Cukierek, tak. Mamo! Co tam, Mia? No bo ja tu mam takie ciuchy, chyba dla Mai. No tak, fakt, zaraz zadzwonię do cioci. Mogę swojego tableta, bo już mi się nie chce iść po telefon. A mam numer? O, ja pamiętam na pamięć. E, no, halo. O, cześć, Aniu. To ty, Ania? Ej, tak, dzwonię z mi tabletu, dlatego że no po prostu już jestem na górze, a telefon mam na dole i mi się nie chce iść. Aha, rozumiem, dlatego nie lubię iść z domu dwupiętrowego. E, dobrze, tak. No, bo chyba dałaś dla Mai ubrania do mi paczki. E, nie, to dla mi. To ona jeszcze nie są na nią dobre te ubrania? Jeszcze za duże. Aha, no to będzie miała już po prostu na kiedyś tam, jak urośnie. No w sumie tak. Pewnie Maja jej odda te ubrania, ale dobra. No myślę, że dla Maja by były trochę za małe też. Aha, no dobra, no to ja kończę. Pa. Mia, ile ty masz gier na tym tablecie? No wiem. No, ym, słyszałaś, co ciocia powiedziała? No tak, tak. No to wspaniale. To ym, ten. To ty się tam rozpakuj. I co dostałaś? Pokaż, jakie ubranka. No, dostałam takie i to jest dobre. Ale fajne jest z naszyjniczkiem takim. No tak, takie. No i taką sukienkę. O, no to bardzo ładne. E, to może je schowasz sobie na później. Znaczy, jak będziesz już, no, troszkę starsza. Myślę, że jak będziesz chodziła do trzeciej klasy, to będą dobre. Aha. No dobrze, to ja idę szykować może obiad. Okej. No dobrze, teraz sobie w sumie otworzymy tą paczuszkę, ale właściwie to miałam dokończyć te e, slajmy. Dobra, trudno, potem dokończę. E, okej. No to najpierw sobie ją obejrzymy dokładnie, bo jestem bardzo dokładna, bo czasem się coś kleje. Hmm. Aha, wiedziałam. Tu ciocia napisała. Mia, zanim to otworzysz, masz tu wskazówkę. Musisz iść do lasu z wodospadem, a reszta, resztę zrozum- zrozumiesz. No okej. No to dobrze. Skoro tak, a po co akurat w ogóle do lasu mam iść? No, dobrze, zobaczymy. <gasps> To żabka kolejna do mojej kolekcji. Schowamy ją. O, super. Patrzcie, żabki, mamy żabkę. Kolejną. Chwila. Na tym papierku coś jeszcze piszę.
Mia, uwaga, to nie jest żabka do swojej kolekcji. Musisz ją wziąć do tego lasu. Chociaż jeśli już zrobisz to, co musisz zrobić, to może to być twoja żabka do kolekcji. Okej, ale co ja muszę zrobić? Takie pytanko. Ym, dobra, chodźmy do tego lasu czy coś. Chodźmy. Okej, teraz trzeba się szybko wymknąć z domu. Ale fajna ta żabka, bo ma taką kolonę i taki klejnocik na tej kolonie w ogóle taki zielony. Dobrze, chodźmy. No dobrze, jestem w tym lesie z wodospadem i co? O, tu jest jakaś mapka. No dobrze, zobaczymy sobie ją. Mhm. Tu są narysowane jakieś zwierzątka. I to jest żaba jakaś, podobna trochę do mojej. Jeszcze jest tu jakaś, jakiś ptak taka, jakaś taka wiewiórka. Może trzeba ich poszukać. Zobaczymy, czy są tu jakieś wiewiórki i ptaki. Tu jest jakiś ptak, nawet podobny do tamtego. A tu jest wiewiórka. A nie, sorry, to zając. A tu piesek. Weźmiemy tego ptaszka. Chodź, ptaszku. No dobrze, zobaczymy dalej. Tu jest jakieś pan drzewko. Mhm. Tu są pieski, jakieś dziwne stworki. Tam jest jakaś wiewiórka. Pani wiewiórko, chodź tu. Tak, dobrze. Tu są jakieś dziwne stworki. Ale fajne, tu są te, te, te jakieś jakby takie, no. No takie, co żabki się dają. O właśnie, takie. No. Chwila. Żabka na tym siadła i ona jest taka zielona i jest, siadła na zielonym listku i ma, jest na zielonym listku taki znaczek jak na jej kolonie. A na tym czerwonym, co jest, co jest taki brylancik, taki znaczek, co ma ten ptaszek, co mi siedzi na głowie. A ta wiewiórka pewnie musi siąść na tym, bo, je, bo to jest żółty trójkącik, tak jak ona ma. <gasps> Unicorn! Ale super! Patrzcie, unicorn to jest! O wow! A więc widzimy, że już odkryłaś sekret jako pierwsza. A teraz w nagrodę możesz sobie wziąć tego unicorna. Właściwie to bardzo rzadki gatunek unicornów. To jest alicorn. Skąd wy się tu, pancie, wzięłyście? No, jesteśmy magiczne. A gdy jeszcze raz dotkniesz tego kryształu, znikniemy. A ja nie chcę, żebyście znikały. No, niestety musimy. Dlatego musisz dotknąć tego kryształu. Nie dotknę, bo nikt mi nie każe.
Ja sobie biorę po prostu unicorna i lecę. Ły, dobra, lecimy. Unicornie, nie! Hej, te panie już zniknęły. Dobra, jeszcze raz, dotykamy kryształu. No nie, wodospad, nie, no ja chcę tam przejść, to nie fair. No nie. Ale żabkę biorę ze sobą i unicorna też. Chodźmy, tylko no unicorn wyjdź z tej wody. No unicorn, o, dobra, lecimy, Wii! Patrzcie, można latać na tym unicornie. No niestety nie mam unicorna, bo go się nie dało wziąć, ale i tak było bardzo fajnie. Dlatego schowałam go tam w bezpieczne miejsce, żeby nikt go nie zdemaskował. No dobrze, żabka to jest twój nowy domek razem z innymi żabkami. I co, Mia? Dostałaś od cioci ten drugi prezent? O, dostałam nową żabkę do mojej kolekcji. O, ale ona jest fajna. Ma taką koronę z diamentem. Może jakaś szlachetna. Kto wie? E, no ja wiem. Co powiedziałaś? E, że ci... Nie, ja nie wiem. Ja nic nie wiem. E, dobrze, może już schowamy żabkę. No, a w ogóle zadzwonię do Mai, co ona dostała od cioci. Halo, Maja. No halo, Mia. No cześć, co ty dostałaś od cioci? Ja właśnie odpakowuję. Okej, to e, połączmy się na kamerce, bo ja chcę zobaczyć, dobra? No dobrze, to już się łączymy na kamerce. Pięć minut później. Dobra, rozpakowuję, tu położę sobie no telefon. Muszę sobie oprzeć o, jakby no. Ech, czekaj. Muszę tu o, oblacik sobie oprzeć. No i okej, otwieram pierwszy prezencik. Wow, co to za pudełko? Po co ci pudełko w ogóle, Maja? No skąd mam wiedzieć? Może coś jest w tym pudełku? No w sumie tak. E, no dobrze. <gasps> Ale mega okularki! No tak, super. Ładnie wygląda? Aha. Tak, Maja, bardzo. No super. Jak w nich wyrośniesz, to mi je dasz. No może. No ale mega one są. Zawsze marzyłam o takich. Okej, otwieram drugi. Okej. Cukierek! Mm, niebieski, mój ulubiony. Ale mega ubranko! Teraz mogę tak wychodzić na miasto. Tak. Dobra, dalej. To też super mega sukienka. O, mamo, przyznaj. Tak, bardzo ładny. No, fajne, fajne, ale ja dostałam lepsze, pokażę ci, patrz. No, no, ej, no rzeczywiście fajne, ale to bardziej takie dla mnie. Ty jesteś jeszcze za mała na takie.
A jak śmiesz tak mówić? Przecież ja jestem to jakby no trochę jeszcze ten, trochę jeszcze za duże, ale tam będzie dobre. E, okej. No dobra, to ja już kończę. Pa. Pa, Maja. Mega te prezenty, co nie? Przyznajcie, ciocia jest superowa. No. No to dobra, sobie usiądę. Okej, a w ogóle muszę się spytać coś Marcela, tylko to sobie wyrzucę. O, no, no, wyrzuć się. Yy, Marcel, a ty to dostałeś od cioci? No, ja dostałem... E, ach, chwila. Ach, no przecież widziałaś, tylko muszę to wyjąć teraz. Chwilka. No, dostałem takie coś. Takie, no, takie fajną, taką fajną bluzeczkę, nie koszulkę. No, no, dobra, fajnie, super, ja mam lepsze. Ech, dla dziewczyn. No i co, bo ja jestem dziewczyną. W sensie to jest lepsze dla dziewczyn. No tak. No ale no, w sensie i tak lepsze od ciebie. No, zapewne moje jest lepsze. Nie, bo moje, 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 moje! Dzieci, nie kłócić się tam. Dobrze, mamusiu. Dobrze, mamo. Mm. <laughs> No, okej. No to ten, to ja jeszcze tam sobie, no. Mm, w sumie ja już pójdę spać, wiem, że jeszcze nie jest ciemno, ale przecież jutro idę do przedszkola. Tak, masz rację, Mia. Sorki, nie chcąc mi się tu włączyło. E, no, wróćmy do historyjki. E, masz rację, Mia, lepiej idź już spać. Dobranoc. W ubraniu? No, jak tam ona chce. Dobra. A, która jest godzina? Aha, dopiero ósma wieczorem. Aha, no dobra, już jest ciemno. W sumie, ej, no w sumie przecież zapomniałam, jutro jest sobota, przecież, znaczy niedziela, dzisiaj jest sobota, to ja jutro nie idę do przedszkola. To mogę iść zobaczyć, co tam u mojego unicorna. Ej, chwila, dziewczynki, wy się dalej tu bawicie? Aha. No okej, idę zobaczyć, co tam u mojego unicorna. Wow, jak tu ciemno. A tu jest jakaś latarnia. No to sobie nią oświecimy drogę. Wow, jak jasno teraz. Okej, chodźmy. Uuu, pieski, fajnie. Wow. Ale fajnie to po ciemku wszystko wygląda i się, jest taki pyłek. Myślę, że w tym też to jest. A czemu tu tak ciemno teraz? A tu jest coś. Jakaś mapa skarbów. Na tym jeziorku. Mm, weźmiemy ją sobie.
No okej. O nie, nie wzięłam żabki, a unicorn jest gdzieś tu uwięziony. No nie, szkoda. No trudno, to może kiedy indziej do niego zajrzymy. Ale ciekawe, co jest na tym jeziorku. Pewnie chodzi o tego unicorna, że to jest skarb, nie? No, więc trudno. Ale sobie tu pobiwakuję, bo pewnie wszyscy już śpią. Czekaj. O, umiem rozpalać ognisko, a teraz trzeba upiec pianki, bo ja nie chciałam ich zjeść, tylko chcę upiec. No, dobrze, pieczemy. No, godzinę później. A, miam, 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 pyszne te pianki. O nie, zgasło ognisko. Trzeba już w takim razie wracać do domku. O, pewnie już wszyscy się o mnie martwią, chociaż pewnie wszyscy śpią. Dobra, jedziemy! Wii! Okej, chodźmy już spać. Może dziewczynki też położymy. A w sumie mama je położy. Dobra, chodźmy spać. Dobranoc. Oj, nie na tym. Zdawało mi się, że coś słyszałem. No trudno. No to już e, może weźmiemy dziewczynki i ich te pistoleciki. No dobrze. <laughs> No dobrze. To już koniec tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. A to mówiłyśmy my, dziewczynki. Dobranoc, tato. E, dobranoc. Dobrze, że już umiem mówić chyba, czy nie? No idźcie, idźcie tu, tu, tu spać. Ech, chwila. No muszę je tu położyć, a jak rozumiecie, to trwa, jak to widzicie, no. Ej, chwila, to dobrze, że umiem mówić, czy nie? A trudno, dobra, pa!